W czerwcu bieżącego roku odbyła się kolejna, trzecia już edycja festiwalu Dotknij Kultury. Jest to inicjatywa Uniwersytetu Jagiellońskiego na rzecz łączenia osób różnych grup, niezależnie od niepełnosprawności, wieku czy pochodzenia.
Dotknij Kultury to nie jest projekt happeningowy, to nie jest tylko akcja, to jest, proszę Państwa, promocja nowych adaptacji, jakie mamy w naszym muzeum.
Ja to traktuję jako rzecz wyjątkową, ważną, ale też zarazem jako rzecz normalną, bo to jest część takiego funkcjonowania muzeum, które powinno w dzisiejszych czasach być właściwie rzeczą typową.
Organizatorami tego wydarzenia są Muzeum Uniwersytetu oraz Dział do Spraw Osób Niepełnosprawnych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Zaproszonym do Libralii Collegium Maius gościom zaprezentowano nowe adaptacje eksponatów, które przygotowano z myślą o osobach z niepełnosprawnością wzroku. Prace wykonali studenci wzornictwa Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie pod okiem pani Malwiny Antoniszczak.
To są prace studentów drugiego roku wzornictwa Uniwersytetu Pedagogicznego. Powstały w ramach zajęć z przedmiotu, który się nazywa Projektowanie rozwiązań prospołecznych.
W trakcie spotkania możliwe było zwiedzanie wystawy jubileuszowej Piękno darowane oraz dotykanie przez osoby niewidzące wybranych obiektów. Na wystawie zaprezentowano również graficzne adaptacje do obrazu Duch Ojca Hamleta Eugène Delacroix oraz plakiety Tadeusza Błotnickiego wykonanej na jubileusz 500-lecia odnowy Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Jedna ilustracja, która po prostu przedstawia plakietę, i druga ilustracja, która rozbija osoby króla i królowej przedstawione na plakiecie na osobne profile, tak żeby było to bardziej zrozumiałe i ciekawsze. Tak to samo dzieje się z przedstawianymi na plakiecie herbami.
Opracowaniom Lecha Kolasińskiego towarzyszyły opisy obiektów autorstwa Róży Książek-Czerwińskiej.
Obraz przedstawia scenę rozgrywającą się o świcie na tle monumentalnej architektury. Ukośna linia dzieli go na dwie nierówne części. Lewa, górna część kształtem przypomina trójkąt.
Dbajmy o to, żeby ta inicjatywa mogła trwać, żeby miała swoje finansowanie, bo oczywiście na to są potrzebne pieniądze, żeby miała swoje poparcie, no to już chyba mamy, żeby było coraz więcej osób, które się wokół niej gromadzi, zarówno tych studentów i pracowników i muzeum naszego działu i być może innych uczelni, którzy wspierają, adaptują, przygotowują to wydarzenie corocznie, jak i tych, a może zwłaszcza tych, którzy potrzebują sztukę odbierać. Ten głód sztuki, ten głód dostępu do kultury, wiemy to na pewno, w środowisku osób z różnorodnymi niepełnosprawnościami jest bardzo duży.